Sponsorem relacji z Europejskiego Forum Nowych Idei jest Grabowski i Wspólnicy, kancelaria radców prawnych specjalizująca się w obsłudze firm rodzinnych.
Naszym gościem w Sopocie, w studiu Biznes dwadzieścia cztery na E F N I, dziesiąta jubileuszowa edycja, jest profesor Jerzy Buzek, były premier, był przewodniczący Parlamentu Europejskiego, aktualny poseł do Parlamentu Europejskiego. Witam bardzo serdecznie, panie profesorze.
Witam serdecznie również.
Co będzie jutro? To jest to hasło e, przewodnie. Oczywiście nie chodzi o to, że jutro, czyli po tym jak minie najbliższa noc, tylko w najbliższej przyszłości. Z tego, o czym się dyskutuje i z tego, co pan widzi, e, z całym swoim doświadczeniem, co jest najważniejsze, na co biznes powinien zwracać uwagę?
No, na pewno to, co będzie jutro, nie będzie takie samo, jak było wczoraj, czyli przed pandemią chociażby, bo to jednak jest, ma ogromny wpływ na opinię publiczną na całym świecie. No, najważniejsze jest to, że powinniśmy zaufać naukowcom, bo naukowcy od lat mówili, że mogła nam się zdarzyć taka pandemia, właśnie takie zagrożenie. I, i, I trzeba im wierzyć, jeśli mówią na przykład o wielkim zagrożeniu związanym ze zmianą klimatu. Jeśli nas ostrzegają przed tymi wszystkimi niedogodnościami, które mogą nas spotkać, jeśli nie zadziałamy. Bo tak, rok temu na tym samym E F N I jeszcze nie było takie fizyczne, bo, bo był środek pandemii, ale mówiliśmy o tym, że trzeba coś zrobić, żeby stworzyć zupełnie nową gospodarkę, zacząć od nowa. I to dzisiaj wszystko jest na stole, te możliwości są. Unia Europejska ma dodatkowy program oprócz budżetu, nowe pokolenie Unii Europejskiej, żeby zaczy-, zacząć rzeczywiście od nowa, żeby to nasze przekonanie o tym, że oddajemy naszym dzieciom i wnukom taką planetę, na której warto żyć, żeby miało realne podstawy. I to jest Europejski Zielony Ład. O tym się tutaj dzisiaj dużo mówi.
Panie profesorze, ale wielu, bardzo wielu mówi, że Europejski Zielony Ład to są strasznie wysokie koszty, że to jest nie do udźwignięcia, tego się nie da zrobić.
A co będzie, jeśli go nie wprowadzimy? Zacznijmy od naszej ojczyzny. Ciągle są tacy, którzy mówią, że należy dalej kopać węgiel i ogrzewać się węglem. My nie chcemy tego skończyć z dnia na dzień, bo to się nie da. To potrzeba pięć, dziesięć, może dwanaście lat. Ale my dzisiaj nie mamy węgla, bo kilkanaście milionów rocznie sprowadzamy z Rosji. Czy to jest bezpieczeństwo energetyczne? My dzisiaj wysyłamy na przedwczesną śmierć około pięćdziesiąt tysięcy obywatelek i obywateli naszej ojczyzny.
Przez smog, przez ogromne za- zanieczyszczenie powietrza. Czy to jest nasz cel? Czy my mamy miliardy dopłacać do kopalnia węgla kamiennego, którego już dzisiaj nikt nie wydobywa w Europie? Panie redaktorze, jaka jest alternatywa? Ja rozumiem, że to może być drogie. Jeszcze droższe będzie zaniechanie i to grubo droższe na, na te zagrożenia, które wiążą się z klimatem, nie będzie szczepionki. Myśmy się doczekali. I mamy po roku szczepionkę, szczepimy się, no jest lepiej, oddychamy, możemy się spotkać fizycznie. Ale na zagrożenia klimatyczne, straszne powodzie, susze, e, huragany, to już mamy, to się dzieje w Europie. Nie będzie szczepionki.
Pan profesor jest też profesorem, oprócz tego, że jest pan politykiem wybitnym, ale jest pan też profesorem e, e, od kwestii technologicznych.
Tak.
Gdzie są te technologie? Jest e, trzecia dekada dwudziestego pierwszego wieku. Mieliśmy już podbić kosmos. Nie ma tych technologii, ich nie widać. Ogniwo paliwowe od dawna wydawałoby się dojrzała technologia. Jest raptem pięćset stacji tankowania wodoru na świecie, sto z nich w Niemczech, zero w Polsce. No i wygląda na to, że to wszystko, o czym mówimy, ta cała transformacja byłaby do zrobienia, no tylko że nie ma do czego się transformować.
Odpowiada pan redaktorze najkrócej jak można. Technologie są, już są, a niektóre się rodzą, ale nie są zastosowane. Nie ma determinacji rządów, żeby wprowadzić je w życie. Ja panu powiem przykład z ostatnich dwudziestu lat. Myśmy mogli zamknąć dwadzieścia trzy kopalnie, jak jeszcze odpowiadałem za polski rząd, w ciągu trzech lat praktycznie bez strajku. Dogadaliśmy się z górnikami, inaczej nie można, bo dopłacamy miliardy do wydobywania węgla, to nam się nie opłaca, również ze względów zdrowotnych. Załatwiliśmy rurę gazową z Norwegii i z Danii. Ja zapytuję, dlaczego następcy ją po prostu przekreślili? Mielibyśmy od czternastu lat tani gaz z Norwegii. Moglibyśmy wyeliminować ogrzewanie węglem, jakimiś innymi paliwami na wsi, smog, te zagrożenia w miastach i tak dalej. My teraz z dnia na dzień nie przestaniemy wydobywać węgla, bo przecież wieś się musi czymś ogrzać. To nie jest program, który ma zagrozić komukolwiek. Ale gdyby polskie rządy przez te kilkanaście lat poważnie traktowały to, do czego się zobowiązywały. Przecież parę lat temu, dziesięć czy dwanaście lat temu powstała specjalna spółka do wybudowania elektrowni atomowej. Gdzie ta elektrownia?
Nie ma.
Gdzie są skutki działania tej spółki dwanaście lat temu? Nic nie ma.
To może nadzieja w prywa- to może nadzieja w prywatnym biznesie i małych modułowych reaktorach.
To jest niepoważne. No, chcą, prywatny biznes chce na przykład finansował energetykę wiatrową. Sześć lat temu wprowadzono ustawę odległościową, która zabiła finansowanie.
Prywatni inwestorzy fotowoltaikę budują, ale dzisiaj się mówi, że zmienimy zasady finansowania fotowoltaiki. Tak nie można. Polskie rządy nie mają żadnego przekonania do tego, co robią. Powinna być stabilność, powinna być jakaś perspektywa.
Panie profesorze, czy mimo tych wszystkich wątpliwości jest pan ciągle optymistą?
No tak, tak, bo technologie są, panie redaktorze, tylko trzeba namówić rządzących, żeby podobnie jak biznes, bo rządzący powinni mówić właściwie głosem biznesu.
Dobrze. W takim razie
Jak coś się zdecyduje w przedsiębiorstwie, to wszyscy to robią, żeby to się udało. Trzeba to, żeby się udało. Nam cała transformacja energetyczna, przemysłowa, rolnicza, transportowa.
profesor Jerzy Buzek, optymista, technolog i polityk, ale jednak w studiu Biznes dwadzieścia cztery na E F N I.
No, znaczy nie taki bezwzględny, panie redaktorze, ale w dużym stopniu nie. Tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Sponsorem relacji z Europejskiego Forum Nowych Idei jest Grabowski i Wspólnicy, kancelaria radców prawnych specjalizująca się w obsłudze firm rodzinnych.